Cześć, witam Was. Dzisiaj pokażę Wam, jakie udało mi się zdobyć części do Jeepa. Są to części używane, niektóre wymagają, w zasadzie wszystkie wymagają pewnej ingerencji, renowacji. No wiadomo, jest to auto już wiekowe, także trudno szukać części używanych w stanie idealnym, ale mamy bazę i to jest dla mnie najważniejsze. Mamy bazę do rekonstrukcji, do odnowienia, do skompletowania tego auta w największym stopniu oryginalności. Pokażę Wam, co przyszło mi w paczce. Przełącznik kierunkowskazów. Jak widać, jest, nie chodzi, jest uszkodzony, ale mój jest sprawny, lecz brakuje mi tych dźwigienek. Tych dokładnie dźwigienek. Także już z dwóch elementów możemy złożyć jedną część sprawną, działającą. Niezmiernie ważne są to dla mnie detale. Lusterko, lusterko oryginalne, którego mi brakowało. Po przyłożeniu na ramkę szyby pasują idealnie otwory oraz idealnie pasuje zarys farby, bo kiedyś to lusterko miałem w tym aucie, było przykręcone, ktoś pewnie na złomowisku odkręcił, bo mu było potrzebne. Natomiast po przyłożeniu tego lusterka idealnie ono pasuje, także sto procent oryginał. No i sam fakt, że też odkręcone od samochodu takiego samego jak mam ja. Mam ramki na tylne kierunkowskazy. Jest to również element, który mi brakuje. Brakuje mi takich ramek jeszcze na przednie lampy, ale prawdopodobnie dorobię, ponieważ mam dostęp do wzoru. Mój znajomy ma identyczne auto, identyczne ramki, także będzie możliwość skopiowania tych ramek. Są bardzo proste w wykonaniu, także nie mam jakiegoś tam ciśnienia. Oczywiście kierunki tylne. Dodatkowo zapasowe klosze. Wszystko jest brudne, natomiast w stanie idealnym. Nie ma miejsc, nie ma pęknięć, nie ma y, żadnych uszczerbków. Także są te elementy oryginalne. Jeszcze pytanie, w jakim stanie są te odbłyśniki, ale myślę, że z tym jakoś sobie poradzimy, jeżeli byłoby bardzo źle.
Zestaw kontrolek. Co prawda ja te kontrolki mam, lecz brakuje mi wszystkich tych oprawek na żarówki. Tu te oprawki są wszystkie. Poza tym te kontrolki jeszcze są czytelne. Moje już są zatarte. Ciężko nawet się domyślić, która kontrolka od czego jest, za co odpowiada. No chyba jedynie po kolorze. A tu mamy jeszcze te kontrolki czytelne. Ja Wam za chwilę z bliska pokażę te wszystkie elementy. Przełącznik. To jest włącznik świateł. Świateł. Świateł mijania. Świateł, podstawowych świateł w samochodzie. On jest usytuowany pomiędzy dwoma y, zegarami i również jest u mnie miejsce właśnie na ten przełącznik. Takich przełączników jeszcze mi brakuje dwa i od świateł awaryjnych i jeszcze od czegoś. Nie pamiętam, może wycieraczki. Tu są uszczelki pod te lampki. Oczywiście lampki są kompletne. Jedyne co to nie ma wkrętów. Ale teraz przechodzimy do najważniejszego. Zdobyłem wszystkie liczniki. U mnie są pobite. Sam, samo uszkodzenie szkła jeszcze jest do naprawienia. Natomiast wyłamane mam również wskazówki oraz uszkodzony jest ten, ten talerz, znaczy ta, ten blat pod spodem, pogięty, pokiereszowany, także nie wyglądałoby to zbyt ładnie. Tutaj brakuje mi jednej kontrolki, jednej oprawki na kontrolkę, ale myślę, że, że z tym akurat nie będzie problemu. To jest licznik, który nam wskazuje poziom paliwa w zbiorniku, yy, ciśnienie oleju oraz temperaturę silnika, czyli ma trzy funkcje w sobie. Drugi licznik jest to prędkościomierz, również w stanie idealnym. Jedna, jedna też oprawka brakująca, jedna oprawka z żarówką jest. Oczywiście wszystkie nakrętki, mocowania, wszystko jest, wyjście na linkę. W stanie idealnym. Jest to prędkościomierz z licznikiem kilometrów oraz kontrolka kierunkowskazów.
I ostatni już element jest to amperomierz, który również mam potłuczony, choć mój jest jeszcze pomimo stłuczonej szybki w bardzo dobrym stanie i pewnie również go wyremontuję. Natomiast na montaż już składanie samochodu materiał mam, także na pewno ten amperomierz zagości w moim samochodzie, bo jest oryginalny, prawdopodobnie sprawny. Dobra, byłoby na tyle. Z bliska Wam pokażę te części. To są części używane. Za chwilę pokażę Wam też części nowe, które dzisiaj kupiłem. Plany były, aby dzisiaj samochód odpalić. Mam już pompę paliwową, wszystkie filtry, olej, rozrusznik, świecę płomieniową. Także wszystkie elementy potrzebne do odpalenia tego silnika już mam, lecz no, nie rozpieszcza nas pogoda, pada od samego rana. Nie wiem, jak będzie dzisiaj z odpaleniem, może się uda. Tu mamy całą zawartość paczki, jaka do nas dotarła. Tutaj mamy licznik, jak widzicie. Na pewno brudny, natomiast w stanie idealnym, z przebiegiem sześćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Pewnie przekręcił się nieraz. Drugi licznik, drugi wskaźnik to jest, tak jak mówiłem, poziom paliwa, ciśnienie oleju oraz na dole mamy temperaturę silnika. Po bokach mamy jeszcze kontrolki dwie, lecz nie wiem, od czego one są, ale myślę, że myślę, że do tego dojdziemy. Tutaj mamy amperomierz, który również mam uszkodzony. Ten jest jak nówka. Jego tylko ładnie wyczyścić i będzie działał dalej w samochodzie. Tutaj mamy ramki. Ramki na, na tylne kierunkowskazy.
Także tylne lampy mamy załatwione. Tutaj jeszcze mamy zapasowe klosze tych kierunkowskazów. To są niezmiernie ważne rzeczy, bo ciężko je zdobyć, używane. Nowe chyba są nawet nieosiągalne. Tutaj mamy zestaw kontrolek, załączanie napędu cztery na cztery, światła długie, światło, światło pewnie mijania, w ogóle światło włączone, drogowe. Tutaj mamy kontrolkę temperatury, ładowanie, a ostatni element, no ostatni nie wiem, co to jest za kontrolka, ale też myślę, że się dowiemy. Przełącznik, to jest włącznik świateł. On jest tu pomiędzy tymi licznikami usytuowany. Lusterko, jak widzicie, w stanie bardzo ładnym. Wymaga jedynie odnowienia, odświeżenia, wymiany samego szkła, lustra. Natomiast cały ten dolny odlew jest prawdopodobnie tu uszczelki chyba brakuje. Powinna, wydaje mi się, być tu uszczelka, ale jest to prosty element do dorobienia, także tym się nie przejmuję. Ważna jest całość, że jest kompletna i jest w stanie bardzo dobrym. Tutaj mamy jeszcze przełącznik, ten pod kierownicą od kierunkowskazów, no i pewnie od świateł długich. Jak widzicie, tutaj mam ułamany ten element, ale tutaj mam już cały element na wymianę. Także mamy element, który możemy zastąpić. Poza tym dokładnie taki sam przełącznik mam w samochodzie, też podobnie pourywany. Myślę, że z tych dwóch złożymy jeden sprawny, działający.
I to by było wszystko, jeżeli chodzi o te części używane. Natomiast teraz mamy części nowe. Zacznę od świecy płomieniowej. Silnik ten nie ma świec żarowych. Jest wyposażony w płomieniówkę. Nawet nie wiem, czy ona jest sprawna. Wygląda na nieprzepaloną. Podejrzewam, że jest sprawna, natomiast ona jest dwudziestooczterowoltowa i byłem zmuszony tą świecę wymienić, ponieważ instalację w samochodzie będę przerabiał na dwanaście wolt.
I już decyzję taką podjąłem, stąd świeca dwunastowoltowa pochodząca z Fergusona. Świeca kupiona w sklepie z częściami do maszyn rolniczych. Świeca mnie kosztowała piętnaście złotych w sklepie. Na internecie ta sama świeca kosztuje sześćdziesiąt złotych. Także jak widzimy, nie zawsze na aukcjach, portalach internetowych jest taniej. Nieraz jest sporo drożej. Spytałem sprzedawcę, skąd jest taka różnica w cenie. Stwierdził, że pomimo, że ta świeca pasuje do wielu silników, wielu maszyn, ciągników, to cena za tą świecę jest uzależniona od maszyny konkretnej. Jeżeli maszyna jest droższa i ta świeca dedykowana jest do tej właśnie maszyny, ta świeca potrafi kosztować sto złotych, pomimo że ta sama identyczna świeca dedykowana do jakiegoś starszego, tańszego ciągnika kosztuje właśnie piętnaście złotych. Drugą częścią, elementem, który mi brakował, jest pompka paliwowa zasilająca pompę wtryskową. Koszt tej pompy bodajże pięćdziesiąt pięć albo sześćdziesiąt pięć złotych. Yy, nie, przepraszam, osiemdziesiąt pięć złotych. Kupiona właśnie w internecie, bo nie było u mnie w sklepie, w moim mieście, w sklepie rolniczym nie było konkretnie takiej pompy. Były identyczne, lecz z inną tą dźwigienką i wiadomo, ta pompa już by nie pasowała. Co dalej? Odkręciliśmy filtr paliwa. Oczywiście z tej strony pomalowany na zielono, a już od strony wewnętrznej, tej niedostępnej, mamy symbol, napis. Nie było problemu w sklepie z dostępem tego filtra. Jest to w oryginale Lucas dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Więcej nie przeczytamy, bo jest zamalowane, ale identyczny filtr udało się kupić z Sędziszowa, zamiennik. Wizualnie i średnicami to wszystko nam tu ładnie pasuje. Mam nadzieję, że będzie dobry, będzie pasował. Oczywiście mamy komplet uszczelek do tego filtra. W odstojniku, w tym kielichu, pod tym filtrem mnóstwo błota, szlamu, rdzy. Jak widzicie, tutaj już ta siatka, to wszystko zaczęło rdzewieć. Normalnie to wszystko już wygniło. Także widać, że parę lat stał. Pomimo że jeszcze w kielichu coś było ropy, to podejrzewam woda, która mogła się tu ewentualnie gdzieś osadzić, wytrącić, mm, zrobiła właśnie tych szkód. Także filtr paliwa mamy. Czas na filtr oleju. Oryginalnie, to znaczy oryginalnie, ten co my wykręcili, jest to filtr firmy M A N, trzy czwarte cala, więcej Wam nie przeczytam. Tu jest oznaczenie W dziewięćdziesiąt cztery zero przez dwadzieścia siedem i taki sam filtr oleju jest do ciągnika, do autobusu, do John Deere'a, Komatsu, Landini i tak dalej, i tak dalej. Nawet Nissan jakiś dostawczy. Także jak widzicie, filtry są częściami ogólnodostępnymi i zamiennymi. Jeden filtr pasuje do wielu silników, wielu samochodów, wielu maszyn. Ten konkretnie sygnowany jest Ursusem i ma on nam pasować. Co więcej, kilka rurek, króćce do pompy, żeby wyjść wężykiem giętkim, parę opasek i silikon Victor Reinz. Nie jest to reklama, nikt mi nie płaci za tą reklamę, natomiast y, sprawdzony przeze mnie jest ten silikon i wiem, że jest dobry, dlatego właśnie taki. I myślę, że to są już wszystkie części. Oczywiście olej, ale myślę, że są to już wszystkie części, które mi są potrzebne do odpalenia. Ja w tej chwili biorę się za składanie i za uruchomianie silnika. Jeżeli pogoda pozwoli, będziecie obecni przy pierwszym odpaleniu naszego Jeepa. Wszystko udało się złożyć w jedną układankę. Wszystkie części pomontowane. W tej chwili spuszczam olej, także za chwilę zalewamy nowym olejem. Nie wiem, kupiłem pięć litrów. Jeżeli braknie, to podjadę na stację, dokupię, ale nie w tym rzecz. Pokażę Wam komorę silnika, silnik, jak te wszystkie części zostały zamontowane, wężyki, rurki, takie rzeczy.
Są montowane tymczasowo, bo za chwilkę, za chwilę to będzie wszystko demontowane do remontu. Natomiast zależy mi na odpaleniu silnika, żeby go posłuchać, żeby zobaczyć, czy w ogóle ten silnik żyje. Dlatego odpalam ten silnik. Spójrzcie, jak wygląda ten silnik przygotowany do pierwszego palenia. Jak widzicie, jest to wszystko już gotowe. Pompa jest, cały układ paliwowy, dokąd mogłem go odpowietrzyć, nie, nie uruchamiając silnika, to go odpowietrzyłem, czyli yy, pierw zacząłem od odpowietrzenia filtra, następnie wiadomo, pierw pompka, potem filtr, yy, potem wężyki zasilające pompę, no i samą pompę. Yy, cały proces, którą śrubę pierwszą, którą drugą, którą trzecią i czwartą odkręcić. Jest taki, nie, nie nagrywałem tego, bo jest już taki poradnik, jak odpowietrzyć Perkinsa, także nie powielam tego. No chyba że zechcecie, no to możemy jeszcze raz już na sucho wykonać tą czynność. Teraz pozostaje zalać olejem, no i zacząć kręcić. W momencie, kiedy kręcimy silnikiem, czyli nasza pompa zaczyna pracować, odpowietrzamy wtedy zasilania do wtrysków i same wtryski i samochód powinien już nam zapalić.
Jak widzicie, niestety dzisiejsze odpalanie zakończyło się fiaskiem. Rozrusznik, prawdopodobnie rozrusznik jest zbyt słaby, być może uszkodzony. Nie kręci zbyt mocno, nie kręci na tyle mocno, by silnik mógł zapalić. Myślę, że takie rzeczy jak przewody, akumulator yy, zostały wyeliminowane, te słabe ogniwa, czyli pada w tej chwili już na rozrusznik. Odeślemy go do serwisu i zobaczymy, jaki będzie werdykt. Tu ośka ma minimalny luz, ale nie sądzę, żeby ten luz tak minimalny akurat wpłynął. Pytanie, co jest w środku. W serwisie rozbiorą ten, ten rozrusznik, zbadają go na stanowisku probierczym, także od razu będą wiedzieć, co z nim jest nie tak. I wrócimy do tego momentu odpalania. Cały układ wtryskowy już jest odpowietrzony. Do wtrysków już dochodzi ropa, także układ mamy odpowietrzony. Pytanie jeszcze, co z wtryskami. Do wtrysków nie zaglądałem, może być sytuacja, że są zapieczone. Auto parę lat stało niezapalane. No ale musimy zacząć pierw od rozrusznika. Silnik jako, to, jako tako obraca się lekko. Po założeniu klucza na wał i kręceniu nim jakoś większych oporów nie ma, także silnik nie jest zatarty czy tam przytarty, a myślę, że wszystko właśnie spoczywa na usterce tego elementu. Ja się z Wami żegnam i myślę, że już niedługo będziemy odpalać samochód i działać dalej. Do zobaczenia. Cześć!